Henryk Gołębiewski, aktor znany z takich produkcji jak Świat według Kiepskich czy Lambard. Życie pod zastaw, został ojcem w wieku pięćdziesięciu dwóch lat. Dziś jego szesnastoletnia córka Róża rozwija swoje pasje, niekoniecznie podążając śladami sławnego taty. Gołębiewski, uwielbiany aktor naturszczyk, czyli grający samego siebie, rozpoczął karierę aktorską w latach siedemdziesiątych jako gwiazda filmów dla dzieci i młodzieży. Zagrał między innymi w Podróży za jeden uśmiech i Wakacjach z duchami. Życiowe problemy sprawiły, że na kilka lat porzucił wielki ekran, jednak powrócił w latach dziewięćdziesiątych w epizodycznych rolach. Przełomem okazała się rola tytułowego zbieracza złomu, Ediego, w filmie Piotra Trzaskalskiego, za którą w dwa tysiące trzecim roku Gołębiewski został nagrodzony Złotą Kaczką. Aktor zyskał również popularność dzięki roli Tadeusza Bociana w serialu Świat według Kiepskich. Pomimo sukcesów zawodowych, Henryk Gołębiewski zawsze starał się być obecny w życiu swojej córki, wspierając ją w realizacji jej własnych marzeń i pasji, nawet jeśli jej ścieżka zawodowa różni się od jego. Henryk Gołębiewski obecnie wciela się w postać Ziutka w serialu Lambard. Życie pod zastaw od dwa tysiące siedemnastego roku. Prywatnie, aktor jest szczęśliwym ojcem Róży, która przyszła na świat w dwa tysiące ósmym roku. Miał wówczas pięćdziesiąt dwa lata i nie ukrywał, że jest to dla niego najważniejsza życiowa rola. Od początku byłem ojcem obecnym w życiu mojej córki, zaangażowanym. Tylko tak można stworzyć więź, tłumaczył w rozmowie z Plejadą. Gdy jego żona zaszła w ciążę, usłyszał poważną diagnozę – rak oczodołu. Mimo początkowego załamania, aktor finalnie wygrał z chorobą. Od tego czasu stara się być przykładnym tatą. Mam zbyt miękkie serce, nie potrafię być wymagający. Wiem, że popełniam błąd. Ale nasze relacje są świetne. Gdy córka coś chce, przychodzi i rozmawia ze mną. Zawsze się ze sobą zgadzamy. Jedynie z żoną się kłóci, i to ostro, opisywał w życiu na gorąco. Dziś szesnastoletnia Róża nie ukrywa, że bardzo wiele zawdzięcza swojemu sławnemu tacie. To właśnie on przekazał jej najważniejsze życiowe wartości. Nauczył mnie też tolerancji i życzliwości.
Zawsze też powtarzał, że trzeba szanować wszystkich ludzi, niezależnie od tego, czy ktoś jest prezesem, czy zamiata ulicę, powiedziała w rozmowie z Plejadą. Co ciekawe, szesnastoletnia Róża ma na swoim koncie rolę w serialu Lambert. Życie pod zastaw. Wcieliła się w Nadię, postać, która nie może rozwijać swoich pasji z powodu problemów rodzinnych. Niestety, na tym zakończył się jej epizod z aktorstwem. Córka Henryka Gołębiewskiego nie chce iść w jego ślady i jak sama przyznaje, interesuje ją fotografia. Mnie chyba bardziej ciągnie do bycia po drugiej stronie obiektywu. Chciałabym mieć kiedyś własne studio fotograficzne, mówiła w rozmowie z Plejadą. Róża pragnie rozwijać swoją pasję i marzy o przyszłości związanej z fotografią, co pokazuje, że młode pokolenie Gołębiewskich ma swoje własne, unikalne aspiracje. Dzięki wsparciu ojca, Róża z pewnością ma przed sobą świetlaną przyszłość, niezależnie od wybranego kierunku.